Zespół Szkół numer 7!
Fajnie, że nawet jest taka fajna hala. No i dobrze, bo tamta to była taka trochę stara i już trochę się sypało.
Tu jest fajnie i tu jest dużo sportu i dużo rzeczy fajnych.
Bardzo podoba mi się nowa hala, jest naprawdę bardzo dużo miejsca, jest naprawdę bardzo ładnie. Robotnicy się naprawdę bardzo postarali.
Otóż ja chciałbym życzyć wszystkim, którzy będą z tej sali korzystali, sukcesów sportowych, radości, że będziecie mogli tutaj właśnie uprawiać sport. Chciałbym też przekazać panu dyrektorowi szkoły taką oficjalną decyzję pozwolenie na użytkowanie tej sali gimnastycznej. I od tej pory pan dyrektor jest tutaj gospodarzem.
Mi się bardzo nowa hala podoba, bo jest na pewno większa od starej i mamy więcej miejsca.
Nowa sala jest bardzo ładna, ma ładne kolory, bardzo fajne wyposażenie.
Mi się bardzo podoba nowa hala i pewnie będziemy mogli się więcej nauczyć tutaj.
Jest fajnie, bo jest dużo miejsca, można tu grać na punkty.
Nasza hala jest świetna, cieszę się, że będziemy mieć na niej WF.
Otwarcie hali przy Zespole Szkół nr 7 w Bydgoszczy było realizacją naszych marzeń, marzeń całej społeczności i nawet w tych marzeniach nie spodziewaliśmy się, że ta hala może być tak piękna, tak funkcjonalna, tak nowoczesna, bo sprawi ona radość nie tylko dzieciom, ale także mieszkańcom osiedla i całego miasta.